Czemu High League, a nie Fame?
Ręka lewa do ryja.
I wypiętrzyło się. Ci pacjenci.
Cios lewy zadajemy lewą ręką, a lewa ręka to jest ta po lewej stronie. No to baran, no. I niech tak zostanie. Możesz oddychać.
Zgodnie z obietnicą odpowiadamy na pytania z poprzedniego filmu. Trenowałeś boks przed obecnym trenerem? Pamiętam, że na odcinkach wcześniej się pojawiłeś z rękawicami. Jeśli trenowałeś, to ile? Miałem epizod, gdzie przez dwa miechy tak sobie obczajałem ten styl wahadłowy Mike'a Tysona, Peekaboo, a raczej to jest styl nie Mike'a Tysona, a Cusa D'Amato. No i wkręciłem się nie tylko w sam styl, w same ruchy, ale też w taką filozofię i podejście do walki od strony psychologicznej Cusa D'Amato. I robiłem to sobie jako taka dodatkowa aktywność, powiedzmy cardio po treningu siłowym i też, żeby nauczyć się czegoś i sprawia mi to przyjemność, żeby pouczyć się trochę tego stylu wahadłowego, tych ciosów. No natomiast nie była to praca z trenerem i kurczę, no można coś tam poudawać, ale to jest właśnie udawanie. A widzę teraz, czego brakowało. Brakowało podstaw, czyli podstawowego poruszania się na nogach chociażby, nie? Ale jak już te podstawy są, to zawsze coś tam można połączyć z tego stylu.
A do sklepu tak idziesz? Jak idziesz do sklepu? Takie to skomplikowane? Już, już Jak ty Robocop, luźno. I słuchaj, te uniki to se mogłeś w domu robić. I oszczędziłbyś tyle czasu. Poważnie, no. Idziesz do kibla, robisz ten, żeby nikt nie widział, jaki ty głupi i byś se robił ten unik. Po co? Po co? Ten ruch, a nie sama ręka. Cios lewy zadajemy lewą ręką, a lewa ręka to jest ta po lewej stronie. Słuchaj, bo to jest moja prawa. I to nie jest tak, że tam gdzie ja mam prawą rękę, to ty masz. Nie. Stoi, stoi. Popraw nogę. No masz, uderz se, masz, masz. Jeszcze se uderz, no. Przepraszam. Jeszcze se uderz. Tylko że przeciwnik ci tak nie pozwoli. Śpisz.
Drunk Rek. Owca nie martwi się wynikiem walki ze względu na doświadczenie Jarka Paszy. Z tego co pamiętam, Jarek z co najmniej dobre 2 lata wstawiał rywki z treningów na social media. Trzymam kciuki, zaprezentuj się jak najlepiej. Dzięki Drunk Rek. Więc tak, czy nie martwię się wynikiem walki? Wynik walki nie martwi mnie, bardziej martwi mnie sam akt walki. Także nie martwi mnie właśnie przeciwnik, tylko sam ten akt. Także teraz każda sobota z panem Raubo, z trenerem Raubo, gdzie są te sparingi lub jak on to nazywa, te zabawy, to to jest właśnie wyzwanie, żeby oswoić się z tym, że ktoś na ciebie idzie i chce ci zrobić krzywdę, bo jak tam wiadomo, grało się w ręczną, no to też się dostawało w ryj, ale to nie było takie, wiesz, no dostawałeś ten w ryj znienacka, a tutaj musisz się oswoić z tym, że ktoś na ciebie idzie i po prostu to jest dla mnie, wydaje mi się, ten aspekt jest Będzie najtrudniejszy, bo fizyczność fizycznością też jest cholernie fizyczny ten boks. Wiecie, to, że biegacie, nie oznacza, że nagle będziecie w stanie przyboksować 12 rund. Też się już o tym przekonałem, chociażby w sobotę. No ale wiadomo, że ta wydolność robi robotę. Kiedyś bym pomachał dosłownie 20 sekund i by było po mnie. Tutaj to się przekłada. Więc tak, więc nie przejmuję się wynikiem walki. Ja wymagam tylko od siebie tego, żeby chodzić do trenera Raubo, żeby przetrwać każdą sobotę. I tak naprawdę każda ta sobota bardziej jest dla mnie taka, że tak powiem, wymaga ode mnie większego zapału niż we mnie, niż samo wejście do oktagonu 5 lutego, nie? Ale kiedyś myślę właśnie, że o, wygrana, przegrana. Kiedyś myślę, żeby mi na tym zależało bardziej. Z 10 lat temu, wiesz, 19-latek, no co będzie jak przegram. Tutaj tego nie ma też, myślę, ze względu na to, że Pasza jest takim przeciwnikiem, że no kurczę, po pierwsze jest wysportowany, po drugie ma też większe doświadczenie. No jakikolwiek wynik by nie był, to fajnie jest z nim wejść do tego oktagonu po prostu.
Jestem przy tobie. Nie bój się. Kolegów masz, nie bój się.
Taka jodła do 3 na
Ty nie chcesz ręce połamać?
Dajcie się nabić w butelkę, nie kupuj.
Gdzie? Gdzie? No. 2 godziny się przeciwnik odkrył. Wyżej łokieć. Wyżej ręka do brody. Ręka lewa do ryja. Nie bój się, nie bój się. Dobra, już się nie będę bał.
Gdzie?
Pociąg.
Jeszcze nie przyjechał.
No.
Kurwa! Jeszcze nie przyjechał. Ale ty nie możesz tak uważać, bo nic nie zrobisz. Ty masz być luźny i widzieć, i czujny. Nie bój się, jestem przy tobie. Przepraszam. On też tak może robić. I nikt mu tego nie zabroni. A ty masz widzieć, żeby nie dostać w łeb.
Czemu High League, a nie Fame? Zawsze wydawało mi się, że właśnie Fame wam bliżej. Chodzi o pieniądze, czy może Fame nie zaproponował ci nikogo ciekawego? Powodzenia. Taka propozycja kiedyś tam padła tego zestawienia ze strony Fame. To było z 2 lata temu, jak robiłem ten trójbój. Więc ja powiedziałem jakąś tam kwotę, że to w ogóle się nie spina, bo ja w ogóle nie robiłem wydolności, ważyłem 112 kilo i tak no bardzo, bardzo trudno by mi było się przestawić na sztuki walki. No i ten temat ucichł i pewnego dnia dzwoni do mnie telefon właśnie i że High League chce się spotkać. Ja mówię, no dobra, możemy się spotkać, bo urzędujecie w Warszawie. I szedłem głównie z myślą na to spotkanie, że po prostu Roburowi i Pączkowi ogarniemy jakąś walkę, bo no Pączek zawalczył i był przestój, nie miał tych walk w Fejmie. Mówimy, dobra, zawsze można porozmawiać. No i właśnie padła ta propozycja bardzo konkretna i padł właśnie konkretny przeciwnik, czyli Pasza i no bardzo mi to pasuje, że jest taki przeciwnik i jak się zastanawialiśmy tutaj wszyscy, to w sumie nie ma tak fajnego zestawienia pode mnie. Nikt nie wpadł na lepszy pomysł. No i też fajnie, że to jest debiut dla naszej dwójki. To jest druga sprawa. I trzecia sprawa jest taka, że High League zgodził się na boks. No kompromis jest taki, że w małych rękawicach musiałem też ja jakiś krok dać w ich stronę.
Ale oczywiście negocjacje zaczęły się od MMA, kickboxing i skończyło na boksie w małych rękawicach. MMA bym się nie podjął, ponieważ nie lubię trenować MMA. Boks szczerze, tam sprawia mi przyjemność trening boksu, podoba mi się ta otoczka boksu, ale właśnie odpowiadając na pytanie, właśnie dlatego, że po prostu zestawienie i boks i nie ma tutaj żadnej złej krwi między mną a Fame'em. Po prostu tak się wydarzyło. Pasza był w High League zakontraktowany i doszło i dojdzie do tej walki 5 lutego.
To co, mam stanąć jak manekin, bo se kurka baran przyszedł na tarczę, tak? I tak będzie najlepiej. A ty se będziesz klepał, tak?
Wieprzowice, górnicy skarżyli się na warunki
Bo jak nie można się ruszać, to się nie będę ruszał.
Zacisnęło i wypiętrzyło się podłoże. Jak dowiaduje się reporterka W efekcie na dzień przed wypadkiem nadzór
On będzie miał dwie ręce. Jak ty się na jednej skoncentrujesz, to ta druga ci łeb urwie.
obudowę.
O, zapomniałem ci powiedzieć, żebyś oddychał.
Paryż i Brukselę.
Dobra, to jutro ci powiem 5 razy.
Jutro, dobra. Do mamy jeszcze zadzwonię, bo ona mi nie powiedziała.
No. A mama ci nie mówiła, że jak idziesz do sklepu, żebyś oddychał?
Mama albo tata, nie pamiętam dokładnie. Ale chyba mama.
No ale to... No a babcia ci nie kazała do sklepu chodzić?
Babcia kazała.
I nie mówiła ci, że masz oddychać?
Też nie mówiła.
Uuu. I to są właśnie zaniedbania.
Jeszcze pytanie jest, jak na trenera Raubo wpadłem. Więc tak, jak już dopięliśmy umowę, że będzie to walka w boksie, zacząłem szukać w internecie trenerów od boksu. Najpierw w Google, potem na YouTubie, no i zobaczyłem Zbigniewa Raubo filmiki na tarczach z zawodnikami, z olimpijczykami, zacząłem czytać o nim i tak właśnie mówię, że kurczę, no z racji tego, że nagrywamy, że fajnie by było z tego zrobić serię, no to fajnie wypasował do tej serii. Więc potem spotkałem się z właścicielami właśnie High League, no i spytałem się, czy znają trenera Raubo. Mówią, że znają oczywiście, że no legenda polskiego boksu i tak dalej, ale osobiście nie znają, ale wyjęli telefon. 2 minuty później miałem już numer do trenera, a kolejnego dnia już byliśmy na treningu umówieni i mieliśmy już dopiętą współpracę. Właśnie. I to też w dużej mierze jest zasługa, wydaje mi się, dlaczego ja wychodzę do tej walki, że serio właściciele, zobacz sobie, pochodź na razie, nie? Też byłem z raz, z dwa razy, z trzy razy byłem na WCA. Pochodź sobie, zobacz jak to jest, nie? Przemyśl. Także no też zajęli się mną, że tak powiem. Też mnie rozumiem.
Ale bardziej mi barana przypominasz niż owce.
Dlatego mówię, że się nie dziwię, że trener nie rozróżnia.
No. No nie, bo tam pisali, że jak to na owce można baran mówić. No to baran, no.
I niech tak zostanie.
Okej, wracamy do Janek. Super Express wywiad chce zrobić ze mną o godzinie 12, także na styk zdążymy. Przemyślenia odnośnie treningów z panem Zbigniewem. Więc tak, już pochodziłem na tam ponad tydzień i widzę, że <clears throat> po pierwsze trzeba się domyśleć, co robić. Nie mówi wprost, no bo też wychodzi z założenia, że boks jest prosty i nie pozwala ci wejść w ten rytm, że wiecie, nie ma tych kombinacji i wchodzisz w ten rytm, a właśnie nie, tak mi się wydaje, bo jeszcze nie rozmawiałem o tym z nim, tylko to są moje spostrzeżenia, że nie daje ci wejść w rytm, no bo w walce raczej też dzieją się nieprzewidywalne rzeczy, walka to nie tarcze i oczywiście jak jest to rytmiczne, to to wszystko fajnie wygląda, a on tutaj często stopuje, pokazuje błąd i tak właśnie każe ci patrzeć, a nie przewidywać. A w momencie, jak ty wchodzisz w rytm, to tak mi się wydaje, że przestajesz już obserwować, tylko automat się załącza. A tu nie ma rytmu, cały czas jest patrzenie. Więc to są moje spostrzeżenia i bardzo mi się to podoba, nie? Bardzo mi się to podoba. Majtek kurwa nie wziąłem na zmianę, już o tych butach mówiłem, że butów też, ale śmieci wyniosłem. Dwie torby śmieci. Czyli co, jestem okej, ale butów kurwa nie wziąłem i majtek. I jadę teraz w mokrych majtkach i jeszcze są, wiecie jak to się klei do skóry. Wiecie jaka jest teraz akcja, no ale medal dostał, no bo wyniósł śmieci, nie? Czujesz, że mam mokre majtki? Bo mi się wydaje, Błażej, że nie wiem jak możesz je czuć, ale one są tak mokre, że wydaje mi się, że możesz je czuć siedząc tu i nie mieć kontaktu fizycznego ze mną.
Że podbijają wilgotność powietrza.
Tak jak w Tajlandii trochę, jak w Azji.
Tak jak w Tajlandii, no.
Czujesz?
Chyba nie.
To dobrze, to nie jest aż tak źle.
A czy treningi zacząłeś w grudniu dopiero, czy to już trwało chwilę przed ogłoszeniem oficjalnym tej walki?
Treningi zacząłem, jak było ogłoszenie walki, to miałem już 5 treningów z panem Raubo, czyli tak jakby tydzień przed ogłoszeniem walki zacząłem tam treningi.
No to elegancko. Wyłączyłeś mikrofon, czy nie?
Jakieś pytanko?
Tak, wyłączyłem.
Owca mówi jakieś pytanko jedno było.
Przytrzymaj tutaj budową. Czekaj.
Jak Robert był na bieganiu?
No troszkę mnie zmroziło. Ale dobrze byłem ubrany, te rękawiczki, czapka to.
Dobrze, można puścić. Na razie aż będzie ciągłe.
Dzisiaj chłopaki właśnie mówili mi tutaj, że widzieli cię, jak idziesz w długich leginsach. Ja pamiętam, że biegałeś w króciutkich.
O, no tak. No, jeszcze spodenki do tego.
No świetnie.
Kurteczka musi być już przy tylu stopniach.
Może też jakoś podpędzimy stanie.
No -4 dzisiaj, tak?
Co myślisz?
Dobra,
Chyba
Ile jest?
poczekaj.
z 5 nawet.
Na minusie?
Różnie. Jak wyjeżdżałem, było 6.
Jesteśmy w siedzibie WK Dzik, spotkaliśmy też Roberta Robura WK Orzechowskiego. Cześć.
Witam, cześć.
Powiedz mi, co w ogóle sądzisz o starciu owcy, no bo jesteście jednak ekipą od wielu lat, no i myślę, że już Ponczek wychodził do oktagonu, ale teraz wyjdzie drugi z was.
Ogólnie miało być tak, że po pączku ja wyjdę do kolejnej takiej.
No i elegancko, dzięki wielkie.
Jęzor zmrożony, kurde.
<laughs>
Tak jakbym...
Tutaj przytrzymaj.
Git.
Policzki przewiane.
Zjem tyle bułki, tyle zjadłem. Wiesz, ile zjadłem przedwczoraj bułek? 18 bułek zjadłem. Jest takie ssanie. Ty, 18 bułek, nie?
Albo jak chipsy byś chciał, to zobacz.
<clears throat> Też sobie te zielone z Lidla wziąłem.
Wziąłem, bo były, co nie?
Leżą, kurwa. Ty, ale teraz Lidla mam.
No.
Nie, że coś, ale bardzo mi się podoba ten sklep. Nie, że tam jest dzik, ale serio, serio fajny jest ten sklep. Są fajne rzeczy w tym sklepie. Takie pod moje potrzeby też.
No.
Tylko serek piórko jeszcze tam ogarnijcie. I będzie zajebiście. I więcej puddingów jeszcze proteinowych.
No już było. Ło, to już w ogóle jest git.
To już sklep marzenia.
Ja.
Ale widziałem, że zapasy w lodówce masz duże piórka. Kaja ci wczoraj zrobiła.
Tak, Kaja mi ten porobiła. No, więc teraz sobie zjem kilka puddingów. No i wafelki. Wafelki z nutellą. Buty będą, albo buty, wiesz, jednak buty. Czujniczek i lecimy na raszyńską bazę w waporach. A dzisiaj samotnie Robur coś wcześniej zrobił. Taki miał kaprys.
No, z rana musiałem pyknąć.
Tylko po czapkę muszę pójść nową. Zaraz wam pokażę, co się stało z czapką. Z merynosem. Na mesce jest, żeby prać ręcznie w 30 stopniach. No ale tak wrzuciłem ja ją do 40 stopni. Klasyczne pranie. Dzisiaj nie mogliśmy zachować powagi, jak ustalaliśmy z Jarkiem premie świąteczne dla ekipy tutaj całej u nas. Przez tą czapkę, chodźcie zobaczyć.
Nie, ale...
<laughs> To zostało z czapki, nie? Żebyście wiedzieli, o co chodzi.
To teraz ci powiem coś.
Taka, ale też... Kurczę, totalnie się zmienił materiał, nie? Ale dzik się powiększył, haft się powiększył.
Filcowy taki.
Tutaj ten, zdjęcie Sakera będziesz mógł wrzucić. Haft się powiększył, czapka się zmniejszyła, nie? A jest jak W, nie? 30 stopni ręczny. Dziury.
To teraz ci powiem jeszcze coś, co ci pocieszy bardzo.
No. No.
Zszedłem przed chwilą na dół, żeby wziąć sobie baterię do aparatu. I mówię, a po drodze wezmę ci tą czapkę.
No.
I wszystkie są wykupione.
Nie ma czapek?
Nie ma czapek. Znaczy, no tak.
Cieszę się, że nie ma czapek, nie? Dobra, idę zobaczyć w takim razie, czy Koryna nie ma prototypów.
To UPC.
Gites. Serio była ostatnia.
To jest ostatnia z ostatnich?
To jest ostatnia czapka, no.
O. Okej.
Żegnam rozsądek i witam metanol.
Essa.
Za to, co
No co, dzisiaj baza. Tempo 4:50 celuje. Godzina. Mam nadzieję, że trener Raubo tego nie ogląda. No bo mówił, żebym biegał max 45 minut. Także oby tego nie oglądał. Widzimy się za 54 minuty.
Nie, jedziemy.
Jedziemy.
JTCNW.
Jedziemy, jedziemy. Co tam składacie?
Vlog z sesji świątecznej.
Ja to na trening lecę.
Prawidłowo. Spowiedź, godzinka 27 sekund. Źle wycyrklowałem powrót, o 27 sekund się pomyliłem. 4:46 tempo. I lecę. Lecę do domu coś zjeść.
Kituję.
Bo zoo już zamknięte. Do której zoo jest? Do 18?
Tak.
Mamy 18:40. Myślałem, że na Mazowszu zoo jest otwarte do godziny 18.